A nagle serce przestaje bić i nagle znowu tu, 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 tu. Nie rozumiałam, co się do mnie mówi. Ja myślałam, że ja umieram. Cześć Wam wszystkim, z tej strony Sonia, witajcie ponownie na moim kanale Słodkie Życie. Pozdrawiam oczywiście nowych subskrybentów tutaj na moim kanale, a teraz są to Witali, Mateusz, Prezes i Ola. Dzięki za subskrypcję, zostańcie oczywiście tutaj na dłużej, a my przechodzimy do dzisiejszego tematu. A mianowicie jest to znowu odcinek, że tak powiem, w którym opowiadam coś z mojego doświadczenia. I pamiętajcie, ja nie jestem ani żadnym lekarzem, ani terapeutą, ani kim tam jeszcze, jakimś specjalistą po prostu w dziedzinie medycyny. Ja jestem tylko diabetykiem z cukrzycą typu pierwszego i opowiadam na moim kanale przeważnie o moich doświadczeniach. Dlatego też nikomu nie chcę dawać medycznych rad, co robić, czego nie robić yy, i tak dalej. Tylko po prostu opowiadam Wam, co ja przeżyłam, co mi pomogło i może jak to usłyszycie, to sobie powiecie, a to może ja też to spróbuję, może coś zadziała, może też nie. Nie wiem i decydujecie za siebie, co robić, a czego nie robić. W dzisiejszym odcinku będzie to znowu taki troszeczkę poważniejszy temat, a mianowicie ataki paniki. Tak więc jeżeli jesteście ciekawi, co ja mam na ten temat do powiedzenia, to zostańcie do końca filmu. Zapraszam. A więc tak, jeśli chodzi ogólnie o ataki paniki, to nie jest to oczywiste, że ma to jakiś związek z cukrzycą. Jest wiele różnych podłoży, dlaczego ludzie mają ataki paniki. Tak też było w moim przypadku, że nie tylko na podłożu cukrzycy miałam ataki paniki, dlatego chcę poopowiadać o różnych, że tak powiem, sytuacjach, dlaczego w ogóle to mnie to moim zdaniem wtedy spotykało. I dzisiaj właśnie chcę poopowiadać o tych sytuacjach, w których się źle czułam, w którym właśnie popadałam w jakąś panikę, jakie miałam symptomy przy tym, a w kolejnym odcinku porozmawiamy o tym, jak ja w ogóle sobie z nimi poradziłam. Ja miałam ataki paniki przez no, dość długi okres czasu, w wieku, nie wiem ile ja wtedy mogłam mieć lat, poczekaj chwilę, do której szkoły chodziłam, tak między może piętnastym a osiemnastym, dziewiętnastym roku życia, coś, coś pomiędzy. I ten stan utrzymywał się nie tylko kilka dni, nie tylko kilka tygodni, też nie kilka miesięcy, no już troszeczkę dłużej. Powiem Wam jeszcze taką rzecz, że ja ogólnie właśnie w tych latach, jak miałam kilkanaście lat, to to był ogólnie bardzo ciężki okres w moim życiu. Ja miałam totalnie rozwalone moim zdaniem zdrowie, bo nie dość, że zachorowałam na tą cukrzycę, to później miałam jeszcze inne problemy, ogólnie z systemem immunologicznym. Ja co chwilę byłam chora. Ja przeszłam jedno przeziębienie czy jakąś grypę, tam nie wiem, tydzień, dwa tygodnie, poszłam jeden dzień do szkoły i później znowu zaczęła się druga choroba. Ja po prostu nie mogłam wyjść z jakichś zapaleń, z jakichś infekcji, z jakichś gryp i tak dalej. Dodatkowo pamiętam, że też miałam E, ogólnie prawdopodobnie przez ten cały stres i to wszystko e, miałam też duże problemy żołądkowo-jelitowe. Już nie chcę nic mówić, ale to już było naprawdę kiepsko wtedy u mnie. Tak więc zdrowie moich jelit też było totalnie do dupy. Strasznie ja się wtedy źle czułam. I to samo poczucie, to upadanie też na zdrowiu, te stale choroby, stale coś jest nie tak, nie? Te cukry skaczące. Bardzo mi to właśnie utrudniało jeszcze w tych moich atakach paniki. To wszystko pogłębiało jeszcze te ataki paniki. Wiecie, o co chodzi? I teraz Wam opowiem, na jakim podłożu one w ogóle u mnie powstawały. Tak więc ja miałam ataki paniki na przykład na tle stresowym. Jeżeli miałam jakieś prezentacje w szkole, jak ja coś mówiłam, na przykład opowiadałam na jakiś temat, referowałam przed jakimiś ludźmi i nagle były na przykład zadawane jakieś pytania, których nie potrafiłam odpowiedzieć językowo, nie tematycznie, bo może w temacie byłam, ale nie wiedziałam, jak to wytłumaczyć, to od razu stres. Zaczęłam się głupio czuć i to mnie zaczęło stresować. Ja wtedy jeszcze bardziej zaczęłam się nakręcać i ja w takich momentach to już nawet nie pamiętałam, kurde, jak się nazywam. Wiecie, teraz gdyby ktoś się mnie coś zapytał, a ja nie znałabym odpowiedzi, to bym pół żartem coś odpowiedziała, powiedziała sorry, no pff, nie wiem. Zapyta się kogoś innego, zapyta się wujka Google czy coś takiego, wiecie, nie? Tak pół żartem bym coś powiedziała. A wtedy to ja brałam wszystko bardzo, bardzo do siebie i od razu na przykład w tym przypadku, jak ja czegoś nie wiedziałam, to ja już myślałam, kurde, ale ja jestem głupia, ja nic nie wiem, nie mam zielonego pojęcia o niczym, Pff, jestem niedouczona, co ludzie będą o mnie myśleć, Ym, zaraz zaczną się śmiać, wiecie, i po prostu te myśli takie, co inni będą o mnie myśleć, jeszcze bardziej mnie nakręcały. Kaplica. Pamiętajcie, że ja za granicę przyjechałam w wieku trzynastu lat. Ja nie znałam w ogóle niemieckiego, nie znałam kompletnie nic, tylko potrafiłam powiedzieć dwa zdania: ich verstehe nicht i ich spreche kein Deutsch. Czyli nie rozumiem i nie mówię po niemiecku. Nic więcej nie potrafiłam powiedzieć. Była to dla mnie w sumie bardzo stresująca faza, część mojego życia, bo oczywiście jak każde dziecko od razu musiałam pójść do szkoły i gówno rozumiałam. Tak więc możecie sobie wyobrazić, jak to jest, może ci, którzy jeszcze nigdy nie byli za granicą, albo ci, którzy nigdy się nie wyprowadzili poza Polskę, może nie potrafią tego dokładnie zrozumieć, tego lęku, że tak powiem, tego stresu też, który człowiek w sumie ma, jak nic nie rozumie, co w jego otoczeniu się mówi. I tutaj mówimy też o takiej różnicy, że to nie był urlop, na który ja pojechałam, że to nie był tylko tydzień, że tam tak jak na przykład bym teraz pojechała do Japonii, że przez tydzień nie potrafię się z Japończykami dogadać. Plus dodatkowo byłam dzieckiem i moim zdaniem jako dziecko przynajmniej wtedy to ja na sto procent to zupełnie inaczej przeżywałam, niż gdybym przeżywała to teraz z, nie wiem, z wiekiem, może z moim doświadczeniem. Wiecie, o co chodzi. Teraz, gdybym ja miała się gdzieś przeprowadzić, na przykład, nie wiem, gdzieś, gdzie nie potrafię języka, yy, yy, Francja, to Ja bym i tak przeżyła, ja bym aż tak bardzo się nie stresowała. Gdyby ktoś coś do mnie powiedział, coś, czego ja nie rozumiem, ja bym się tylko uśmiechnęła i pokazała to wszystko. Bym się uczyła, gdybym oczywiście chciała się uczyć tego języka, nie? Ehm, nie miałabym moim zdaniem w tej chwili, w tym wieku, z takim doświadczeniem, jakie aktualnie mam, takiego stresu, jak miałam kiedyś jako dziecko, małe, biedne, bezbronne dziecko, e, które zostało wrzucone na głęboką wodę, że tak powiem. No wtedy to było troszeczkę cięższe. I faktycznie wtedy miałam y, takie ataki paniki właśnie na tle stresowym. Pamiętam kiedyś, jak byłam na szkoleniu y, z pompą insulinową. To był też bardzo taki stresujący moment dla mnie, bo to nie było długo po przyjeździe, a zresztą ja długi czas potrzebowałam, żeby w ogóle nauczyć się dobrze niemieckiego. Sporo lat mi to zajęło. Um, I byłam na tym szkoleniu i wiecie, nie dość, że ktoś ci coś tłumaczy w obcym języku, czego ty nie rozumiesz, to jeszcze dodatkowo jakieś takie specyficzne terminologie, których w ogóle się już nie rozumie, jakieś tam Ereignis eingeben, Reservoir einlegen, nie wiem, Katheter, Schlauch, bla, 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 tak wiecie, po prostu bardzo dużo e, takich rzeczy, których e, no ja po prostu jeszcze nie znałam z życia takiego normalnego, codziennego w szkole na przykład, bo takich słów się nie używało. Tak więc to, to jeszcze mnie stresowało i ja <laughs> pamiętam wtedy na tym szkoleniu, e, ustawiałam jakoś chyba na nowo tą e, pompę moją wtedy i babka kazała mi wpisać datę. I ja trzymam tak tą pompę i się tak nagle zaczęłam stresować, ale tak masakrycznie, że ja zapomniałam, jako, jaki mamy rok. Nie, że ja dnia nie potrafiłam wpisać, ani miesiąca, tylko zapomniałam, który mamy rok. I w takich momentach to wiadomo oczywiście, pot całkowicie, czerwono na gębie, nie tylko zawstydzenie, że tak powiem, tylko po prostu to już był e, początek ataku paniki, że przestałam powoli słyszeć, co w ogóle do mnie mówią, w głowie zaczęło mi się kręcić i no była to bardzo nieprzyjemna sytuacja. Oczywiście nie mdlałam po jednym pytaniu, jeżeli ktoś mi jakieś pytanie zadał, ja nie znałam odpowiedzi, to nie, ale jeśli chodziło o takie gorsze już ataki paniki, to towarzyszyły jeszcze warunki, że tak powiem, środowiskowe, czyli to, co się działo wokół mnie. I to jest właśnie punkt drugi, do którego przechodzę. Kiedyś strasznie się źle czułam w tłumie, w pełnym pociągu, na przykład w metro. Jeżeli ja kiedyś, jadąc do szkoły, weszłam do pełnego metro, gdzie ludzie stali obok siebie jak śledzie, to to już był początek ataku. Dodatkowo, jak jest tyle ludzi w małym pomieszczeniu, zamkniętym pomieszczeniu, jest duchota. Przy takiej duchocie wszystko jeszcze bardziej mi się nakręcało, wiecie, no bo jak jest duszno, to ogólnie tak człowiek się może niezbyt dobrze czuje, a u mnie to, to już wtedy było naprawdę już bardzo cienko. To mi nie wystarczyło, że zdjęłam na przykład zimą całkowicie kurtkę, aż rozebrałam się do bluzki krótkiej z krótkim rękawkiem, to mi nie wystarczyło. Gorzej jeszcze było, jak stałam cały czas. Ja nie mogłam dłużej stać niż pięć minut.
Jeżeli dłużej stałam niż pięć minut, to od razu zaczęło mi się robić, znaczy około pięć minut, nie? Ja nie mówię, że dokładnie po pięciu minutach, ale około pięciu minut, tak krótko po prostu, zaczęło mi strasznie robić się słabo. Nogi mi się zaczęły trząść, w głowie mi się automatycznie zaczęło kręcić jeszcze bardziej i to było bardzo nieprzyjemne. Czwarty punkt, dlaczego ja moim zdaniem jeszcze miałam ataki paniki, to były właśnie na tle cukrzycowym. Cukrzycowym, tudzież na tle może niewyregulowanej cukrzycy, albo na tle takim, że nie potrafiłam przewidzieć, jak moja cukrzyca w jakim momencie zareaguje, to znaczy jak mój organizm zareaguje na jakieś tam sytuacje. I teraz tak, w sumie jeśli chodzi ogólnie o ataki paniki, o jakiekolwiek lęki, to bardzo często się mówi, że one są na tle psychicznym, że po prostu my albo przypominamy sobie może jakąś bardzo negatywną sytuację, z którą łączymy na przykład aktualną chwilę i dlatego zaczynamy się stresować, albo że po prostu bierzemy wszystko tak strasznie do siebie, że wszystko wokół nas nas bardzo stresuje. Jeśli chodzi o lęk ze względu na cukrzycę, to nie było tylko na tle psychicznym, że ja sobie coś wymyślałam, że przypuśćmy tak jak w samolocie na przykład, nie? O, że może być zaraz wypadek, że możemy wszyscy zginąć, bo to jest takie no troszeczkę już mniej prawdopodobne, albo że na przykład, że się stresowałam, że ktoś nagle źle o mnie pomyśli, albo coś mi negatywnego powie i tak dalej. Ja się bałam czyjejś opinii na przykład. No jeśli chodzi o właśnie na tle cukrzycowym, to wydaje mi się, że to miało takie realne, że tak powiem, podłoże, bo w sumie ci, co mają cukrzycę, to wiedzą, z czym to jest powiązane. Jeżeli nagle na przykład wpadniemy w hipoglikemię i po prostu może na przykład za późno zare- zareagujemy, nikt nam nie pomoże, no to wtedy może się to skończyć no niezbyt dobrze. Czyli ma to jakieś podłoże realne, że faktycznie może w najgorszym przypadku coś nam się stać. I to akurat wcale nie jest aż tak mało prawdopodobne i czego ja się tak naprawdę bałam. Wtedy wiadomo, jak byłam młodsza, nie było takich zarąbistych sprzętów, jak są teraz, do mierzenia cukrów, do kontrolowania tego wszystkiego i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak miałam już pompę insulinową i też używałam zawsze dobrej insuliny Humalogu, którą było dość dobrze ustawić i tak dalej. Niemniej jednak ja miałam często problemy z moim cukrem, że wtedy ja pamiętam, że ja prawie nigdy nie wyczuwałam niskiego cukru. I mój realny lęk, że nagle będę gdzieś, dodatkowo jeszcze z tych trzech poprzednich punktów, najgorsza mieszanka jaka byłaby możliwa, że jestem w metro, jadę do szkoły, jest tłum, jest strasznie duszno, wszyscy stoją obok siebie bardzo blisko, więc nie mam w ogóle żadnego miejsca. Pociąg też jedzie, a nie stoi, czyli że nie mam możliwości ucieczki nawet i dodatkowo, że jeszcze mi cukier spada. To była po prostu mieszanka już katastrofalna dla mnie w tamtych czasach. Bałam się po prostu, że tak mi mocno cukier spadnie, ja go nie wyczuję, że ja po prostu zemdleję przed wszystkimi ludźmi, że nikt mi nie pomoże, że będzie też głupio w jakimś sensie. Wiecie, że ktoś nagle się zacznie pytać, co z tobą jest nie tak, jak zauważę, że ja się trzęsę na przykład, czy coś, albo że ja przestanę zupełnie rozumieć, co się do mnie mówi.
To to była naprawdę najgorsze, co ja sobie mogłabym wyobrazić. Nigdy mi się to jeszcze nie przytrafiło, żebym straciła faktycznie przytomność, ale miałam wiele razy właśnie taką sytuację, że w takich właśnie pomieszczeniach nagle cukier mi bardzo mocno zjechał i po prostu strasznie się zaczęłam źle czuć i bałam się po prostu tego na zapas. Dodatkowo jeszcze, że nie potrafię dobrze mówić po niemiecku, ktoś będzie coś tam z jednej strony do mnie mówił, z drugiej strony tego, tamtego po niemiecku, tu tego, tamtego, co z tobą jest i tak dalej. Jak ci tylko pomóc, a ja nawet bym nie potrafiła, że tak powiem, pff, wszystkiego może powiedzieć, co bym chciała powiedzieć. Pff, nie wiem. Wiecie, ja zawsze tam nosiłam ze sobą jakąś książeczkę z różnymi językami na przykład, nie? Taką specjalną dla diabetyków, żeby ktoś obojętnie w jakim języku zrozumiał, że ja jestem diabetykiem, co trzeba ewentualnie zrobić i tak dalej. Ale w przypadku, kiedy już się traci przytomność, no raczej bym nie wyciągnęła tej książeczki i raczej inne obce osoby na pewno i tak by nie zaczęły czytać, tylko po prostu pierwsze co, co się robi, to dzwoni od razu na pogotowie prawdopodobnie. Chyba żeby pomyśleli, że było po prostu za duszno, obleją mnie wodą i będą czekać, aż mi będzie lepiej. Tak więc to był ten mój stres. Jeszcze Wam teraz opowiem tylko o moich symptomach, jakie mi zawsze towarzyszyły. Atak tej paniki wywołuje podobne symptomy do symptomów hipoglikemii, czyli niedocukrzenia i wtedy to już w ogóle <laughs> jeszcze bardziej się nakręcam, bo myślę, że mam niski cukier, a tak naprawdę ten cukier jest dobry i myli mi się ta sytuacja i nie potrafię odróżnić, czy to faktycznie hipoglikemia, czy to faktycznie tylko atak paniki. W każdym razie jest to sytuacja, której ja strasznie nie lubię, czyli kręcenie się w głowie, trzęsienie się na przykład rąk, poty. Gorzej słyszałam, czasami miałam taki szum w uszach, bardzo mocne kołatanie serca. Wiecie, o co chodzi, że stoję na przykład w metrze, a nagle serce bije tak, tu, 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 przestaje bić i nagle znowu tu, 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 tu. Coś takiego. E, totalne rozkojarzenie, że po prostu albo nie wiedziałam, gdzie jestem, albo nie rozumiałam, co się do mnie mówi. Czasami też takie lekkie zaniki pamięci, tak jak mówiłam właśnie wcześniej z tym, z tą datą, że nie potrafiłam sobie zupełnie przypomnieć w ogóle, jaki mamy rok. Dalej miałam, że tak powiem, taką potrzebę ucieczki z danego miejsca albo schowania się gdziekolwiek, w jakimś ciemnym miejscu, wiecie, gdzie jestem sama najlepiej, gdzie po prostu nie ma żadnych ludzi. Miałam też jeszcze palącą twarz, taką wiecie, że nie tylko czerwona, to tylko, tylko tak mnie strasznie paliła, tak mi było strasznie gorąco w twarzy, więc miałam wrażenie, że mi się pali od wewnątrz po prostu wszystko. Wiadomo, taki szybki i taki płytki oddech, coś takiego. Napięte mięśnie, tak po prostu się spina człowiek, napina, spina, wiecie, o co chodzi. I czasami jeszcze miałam chęć płaczu, wiecie, takiego wybuchu płaczu mega, że już nie wiedziałam po prostu, Jak sobie z tą sytuacją poradzić, co zrobić i z takiej bezsilności po prostu miałam ochotę płakać. Jak ja miałam jeszcze te symptomy właśnie, tą taką palpitację serca i tą duszność i to wszystko, to wiecie, na samym początku, jak ja jeszcze nie wiedziałam, że to są ataki paniki, ja myślałam, że ja umieram. Ja myślałam, że to już koniec, ja myślałam, że to albo jakiś zawał serca, albo że nie wiem, że totalny kolaps będzie i się już z tego po prostu nie wykaraskam. To były moje myśli. Myślałam, że to po mnie. Najgorsze jest to, że właśnie na samym początku bardzo mi było ciężko zapanować nad tymi emocjami. Nie wiedziałam w ogóle, co z tym zrobić, co z tymi symptomami też zrobić, jak zareagować w jakimś momencie. Dopiero z czasem zrozumiałam, że to są ataki paniki, które się powtarzają, ale w następnym odcinku Wam w takim razie opowiem, jak ja w ogóle sobie poradziłam z moimi atakami paniki, przynajmniej z tymi, które nie mają podłoża takiego, że tak powiem, no realnego, że faktycznie zapomniałam, kurczę, wszystkich moich zabawek i nagle mam bardzo niski cukier, no to wiadomo, że w takiej sytuacji to troszeczkę ciężej już zapanować, ale jeśli chodzi o takie ataki paniki, które przychodziły random, że tak powiem, random, że tak, no niezaplanowane, w sumie podłoże mogło być psychiczne, to sobie z nimi bardzo dobrze dałam radę i w takim razie zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym Wam o tym opowiem. No, tak więc to byłoby na dzisiaj. Trzymajcie się w takim razie ciepło. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach, subskrybujcie też mój kanał. Bardzo bym się cieszyła też za jakiegoś lajka albo komentarz jakiś z Waszej strony. Życzę Wam miłych cukiereczków. Do następnego razu. Trzymajcie się ciepło. To pa pa! Ale to widać. I patrzcie tu. Jezu, jakie to jest czerwone. Wygniotłam przed chwilą pryszcza. Czekaj, może tak się... O, tak będę siedziała. O. Tak więc... Ym... Maleńka szuka orzeszków. Ja tu mam na dworze totalne zoo. Tutaj jest tyle zwierząt, tu są wiewiórki, tu są króliki, tysiące różnych ptaków i innych stworzeń. <laughs> um, wszystko tutaj jest. O Boże, jak ona hica słodko. Jezus Maria, maleńka szuka zakopanych orzeszków. Szuka, szuka. O, dobra. Na balkonie zresztą ma słonecznik i orzechy włoskie, tak więc długo nie musi szukać. Wystarczy, że do nas przyjdzie. Zresztą jak codziennie. Nie tylko ona, tylko pięć innych też. <laughs> Dobra, co ja teraz chciałam zacząć. To nie ma to tylko i wyłącznie, to nie ma to tylko i wyłącznie coś związanego, nie, jak to się mówi? To nie ma to, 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 to nie ma to, to nie jest to oczywiste, że ma to coś związanego, to, to, z moich, zumindest chciałam powiedzieć po niemiecku. To nie był urlop, że, że to nie był urlop, że tak powiem, ja... Jezu, ja mówię, już zaczynam po niemiecku gadać. Um, punkt pierwszy to jest właśnie ataki paniki na... A, Boże, dwie sroki atakują mi wiewiórkę, no co za k***. Co no? A, ja wiem, Boże. Wiewiórka może jajeczka chciała ukraść im. Ha, też tak może być. Wiewiórko, masz u nas orzeszki. Ehm, dobra, poczekajcie, no nie mogę się skoncentrować, bo one ją atakują mocno. Boże, biedna wiewiórka. No co, chcą bronić się. Znaczy swoje gniazdko. Zrozumiałe. Uciekaj, mała, masz orzechy. Nie potrzebujesz jajek. Dobra, e, tak więc ona znowu idzie do tego gniazda, co za mała pipa. A to zostańcie do końca filmu. E, to dosta-